Cześć, ja jestem Hindus i witam Was serdecznie na moim kanale Pamiątki, czyli rusztowania wspomnień. Pod jednym z poprzednich materiałów poświęconych okrętowi pomocniczemu Kriegsmarine Altmarkowi pojawiło się ciekawe pytanie, skąd Trzecia Rzesza brała paliwo do napędzania machiny wojennej. W tym materiale postaram się na nie odpowiedzieć. Zapraszam. Wiele firm działających od lat na światowych rynkach ma problem z uporządkowaniem swojej historii z okresu drugiej wojny światowej. Koncern Shell również do nich należy. Chociaż na swoim oficjalnym portalu internetowym chwali się, że w czasie drugiej wojny światowej, dosłownie cytując, londyńskie biuro firmy zajmowało się wspieraniem wysiłku wojennego aliantów, w tym produkcją paliwa lotniczego dla Spitfire'ów, to rzeczywistość wcale nie była taka czarno-biała. Kluczowe bowiem jest owo londyńskie biuro. W rzeczywistości angielsko-holenderski koncern Shell zaraz po rozpoczęciu drugiej wojny światowej podzielił się na dwie niezależne korporacje. Aliancką, czyli wspomniane londyńskie biuro, oraz niemiecką spółkę zależną Rhenania Ossack. Ta druga została wciągnięta na listę niemieckich firm zbrojeniowych i oficjalnie wspierała wysiłek wojenny trzeciej Rzeszy. Jednak współpraca Shella z nazistowskimi Niemcami miała znacznie dłuższą historię. Hitler doskonale zdawał sobie sprawę, że stworzenie państwa, które będzie gospodarczą i militarną potęgą, możliwe jest tylko przy zapewnieniu mu dostatecznych zasobów paliwa. Problem polegał jednak na tym, że państwa anglosaskie kontrolowały około siedemdziesiąt pięć procent złóż surowców energetycznych. W międzyczasie następowała również zmiana w zakresie wykorzystania poszczególnych rodzajów paliw. W okresie rosnącej mobilności zarówno społeczeństw, jak i sił zbrojnych, różnice nie tylko się nie zmniejszały, ale wręcz ulegały powiększeniu. Pod koniec lat trzydziestych węgiel stanowił połowę podaży energii w Stanach Zjednoczonych, ale aż dziewięćdziesiąt procent w Niemczech. Natomiast to właśnie U S A było już wtedy głównym producentem i eksporterem paliw płynnych. Europejskie zasoby były znacznie skromniejsze, a poza tym Niemcy nie mieli oczywiście do nich bezpośredniego dostępu.
Trzecia Rzesza, zdając sobie sprawę z zagrożenia, jakie niosło uzależnienie od dostaw zewnętrznych, próbowała rozwiązać ten problem na własną rękę. Niemiecki przemysł petrochemiczny już na początku dwudziestego wieku opracował technologię produkcji benzyny syntetycznej z węgla kamiennego. Biorąc pod uwagę jego duże zasoby na terenie Niemiec, projekt wydawał się rozwiązaniem optymalnym. W ramach czteroletniego planu rozwoju gospodarczego, który ogłoszono dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku, przemysł trzeciej Rzeszy miał się stać zdolnym do produkcji zamienników pozwalających na zastąpienie importowanych surowców, w tym paliwa. Do realizacji planu powołany został osobny urząd, na którego czele stanął marszałek Hermann Göring jako jego pełnomocnik. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku działało już dziewięć rafinerii przetwarzających węgiel kamienny w benzynę syntetyczną. Kolejnych sześć było w fazie budowy. Przy czym proces przetwórczy charakteryzował się stosunkowo niską wydajnością. Potrzeba było około pięciu ton węgla do wyprodukowania jednej tony paliwa syntetycznego. Niemcy jednak do końca wojny rozwijali tą technologię. Pomimo że produkcja syntetycznej benzyny rosła z miliona w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, prawie trzech milionów w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku i ponad sześciu i pół miliona ton w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, to nadal nie zaspokajała ogromnych potrzeb rozpędzonej machiny wojennej trzeciej Rzeszy. Hitler rozumiał kluczową rolę, jaką w rozwoju niemieckiej gospodarki odgrywał nieograniczony dostęp do zasobów ropy naftowej. Dlatego jednym z powodów agresji na Związek Radziecki była chęć zajęcia złóż roponośnych Kaukazu. Wróćmy jednak do okresu przedwojennego, gdy Trzecia Rzesza dopiero budowała swoją potęgę militarną. W latach dwudziestych to właśnie Związek Radziecki był głównym dostawcą ropy naftowej dla Republiki Weimarskiej. Hitler po dojściu do władzy między innymi z pobudek ideologicznych szukał sposobu na uniezależnienie się od sowieckiego źródła surowców energetycznych. Wtedy z pomocą przyszedł mu holenderski finansista Henry Deterding. To on właśnie w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku założył koncern Royal Dutch Petroleum Company, który siedemnaście lat później w ramach fuzji z firmą Shell Company połączył w Royal Dutch Shell. Przez trzydzieści sześć lat jako dyrektor generalny stał na jego czele. Prywatnie popierał dążenia Niemiec do rewizji traktatu wersalskiego, więc koncepcje Hitlera były mu bliskie ideologicznie. Otwarcie deklarował na łamach prasy niemieckiej poparcie dla jego reżimu. Był ponadto jednym z cichych sponsorów N S D A P.
Jak podawał The New York Times, dwudziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku Deterding przybył do Berchtesgaden, gdzie podczas swojego czterodniowego pobytu omawiał z Hitlerem warunki przyznania Royal Dutch Shell monopolu na dostawy paliw płynnych do Niemiec na okres szeregu lat. W zamian za otrzymany kontrakt dyrektor generalny Shella oferował poważną pożyczkę trzeciej Rzeszy. W ten sposób nazistowskie Niemcy zabezpieczyły sobie źródło ropy naftowej niezależne od Sowietów, ale Shell był jednak koncernem, którego akcje posiadali Brytyjczycy i Holendrzy, więc o pełnej samodzielności energetycznej trudno było mówić. Gwoli ścisłości należy dodać, że na fali ożywienia stosunków politycznych i gospodarczych między trzecią Rzeszą a Związkiem Radzieckim w sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do Niemiec znowu popłynęło kilka milionów ton radzieckiej ropy. Jej dostawy przerwane zostały jednak rozpoczęciem inwazji na Z S R R. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Trzecia Rzesza importowała również ropę naftową ze Stanów Zjednoczonych, Wenezueli i Iranu, ale wybuch drugiej wojny światowej i wprowadzenie przez aliantów blokady morskiej odcięło te źródła zaopatrzenia. Wróćmy jednak do Shella. Henry Deterding zmarł czwartego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i został pochowany w swoim niemieckim majątku w Meklemburgii. W pogrzebie uczestniczyło wielu kluczowych działaczy N S D A P. W dowód pamięci na jego grobie został złożony osobisty wieniec od Hitlera z podziękowaniem dla wielkiego przyjaciela narodu niemieckiego. Jednak to odejście Deterdinga na emeryturę miało kluczowe znaczenie dla losów koncernu. Wieloletni dyrektor generalny, będąc niekwestionowanym autorytetem dla swoich podwładnych, działał jak pomost łączący wszystkie spółki zależne. Po jego odejściu zaczęły się tarcia i walka o dominację pomiędzy brytyjską a holenderską kadrą kierowniczą. Miało to również istotny wpływ na postawę polityczną tych ludzi. Kolejni holenderscy dyrektorzy Shella, kultywując tradycję swego mentora, sympatyzowali z trzecią Rzeszą. Ale nie tylko oni. Brytyjski dyrektor koncernu, Sir Andrew Agnew, również z podziwem wypowiadał się o dokonaniach nazistowskich Niemiec. W maju i czerwcu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku wspomniana wcześniej niemiecka spółka zależna Shella Rhenania Ossack zwolniła wszystkich członków zarządu, którzy byli żydowskiego pochodzenia. Tak daleko idące zmiany personalne nie mogły jednak zajść bez pełnej zgody centralnych biur Shella, również tych w Londynie.
Po aneksji Austrii i Czechosłowacji w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku zarządzający Shella zdecydowali, że lokalne oddziały koncernu na zajętych przez Niemcy terenach przejmowane będą przez wspomnianą wcześniej niemiecką spółkę zależną Rhenania Ossack. To samo działo się później, w czasie wojny na terenach Danii, Jugosławii i Grecji, po zajęciu tych państw przez trzecią Rzeszę. Również na Węgrzech Shell przeprowadził taki proces. Innymi słowy, po wybuchu drugiej wojny światowej odnoga koncernu, wspierająca wysiłek wojenny trzeciej Rzeszy, wchłaniała własne aktywa na terenach zajmowanych przez Niemców. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku Wehrmacht bez wypowiedzenia wojny wkroczył do Holandii. Koncern Shella teoretycznie miał przygotowane plany na wypadek wybuchu konfliktu. Wydanie wojsku holenderskiemu zgromadzonych zapasów wyprodukowanego paliwa lub ich zniszczenie oraz zniszczenie instalacji przemysłowych. Jednak po wybuchu walk zarząd firmy niechętnie odniósł się do realizacji tych procedur. W związku z tym holenderska infrastruktura przemysłowa Shella nie została zniszczona, gdyż obawiano się, że pracownicy, którzy mieliby tego dokonać, zostaną rozstrzelani przez Niemców jako sabotażyści. Natomiast zapasy wyprodukowanego paliwa nie zostały zniszczone lub wydane armii holenderskiej, gdyż koncern nie miał pewności, czy ewentualne straty z tego tytułu zostaną pokryte w późniejszym terminie przez ubezpieczyciela. Tymczasem Shell przeniósł siedzibę swego zarządu z Hagi do Curaçao, natomiast dyrekcja koncernu została ewakuowana ze stolicy Holandii. Niemcy musieli zatem rozwiązać problem zarządzania przejętymi aktywami Shella. Zaangażowali pozostały na miejscu personel, a ze swej strony do powołanego zarządu wprowadzili jako dyrektora nadzorującego majora Luftwaffe Eckarta von Klassa. Po stronie alianckiej Shell również przeorganizowywał swoje kadry. Z pracy w koncernie na terenie Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych zwolnieni zostali wszyscy pracownicy o potencjalnie wątpliwej postawie politycznej, czyli z pochodzenia Niemcy, Austriacy, Rumuni oraz Holendrzy sympatyzujący z narodowo-socjalistycznym ruchem holenderskim. Co ciekawe, dla uspokojenia nastrojów w holenderskiej dyrekcji Shella w Hadze również wydalono z pracy osoby sympatyzujące z faszystami holenderskimi. Niemniej wszystkie spółki zależne koncernu na terenach zajętych przez trzecią Rzeszę znalazły się pod zarządem niemieckim i dalej wspierały jej wysiłek wojenny. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, po przystąpieniu Włoch do wojny, w analogiczny sposób koncern Shella utracił kontrolę nad swoją spółką zależną Nafta, którą zarekwirował rząd Mussoliniego. Dwa lata później, po połączeniu z włoskim Agipem, ten konglomerat stał się narodową włoską firmą paliwową.
Nie obyło się oczywiście bez protestów niemieckich. Trzecia Rzesza nie chciała dzielić się aktywami Shella ze swoim sojusznikiem. Koncern pod niemieckim zwierzchnictwem starał się dbać o swoich pracowników. Ponieważ generował zyski, był w stanie wypłacać im regularnie pensje, a dla osób, których stanowiska ulegały likwidacji, szukał miejsc w nowo otwieranych spółkach zależnych tworzonych we współpracy z Niemcami. Między innymi w amsterdamskim laboratorium Shella kontynuowano w trakcie wojny pracę nad wykorzystaniem gazu drzewnego jako paliwa samochodowego. Poza tym, w obliczu pogarszającej się sytuacji zaopatrzeniowej w Holandii, zarząd koncernu starał się organizować dla swego personelu dodatkowe przydziały żywności. Major von Klaas stanął przed poważnym problemem zarządzania tak ogromną organizacją o istotnym znaczeniu dla przemysłu wojennego trzeciej Rzeszy. Mimo to z zadania wywiązywał się dość skutecznie. To właśnie w wyniku prowadzonych przez niego negocjacji Renania Ossak weszła w posiadanie aktywów oddziałów Shella w Jugosławii, Grecji i na Węgrzech. Po rozpoczęciu inwazji na Związek Radziecki von Klaas sprawdził, jakie instalacje Shella na zajmowanych terytoriach zostały przez Sowietów wcześniej znacjonalizowane i przejął je z powrotem na własność koncernu. Do Niemiec trafiały więc urządzenia petrochemiczne, a von Klaas starał się przekonywać do pracy przy ich obsłudze specjalistów radzieckich. Niemcy zmuszali holenderskie kierownictwo Shella do przestrzegania antysemickich zarządzeń. Mimo to Holendrzy, świadomi niebezpieczeństwa grożącego ich współpracownikom żydowskiego pochodzenia, starali się sabotować te nakazy. Po wojnie z całego personelu koncernu pracującego pod okupacją niemiecką za kolaborację skazanych zostało tylko pięćdziesięciu pracowników. Mimo to czterdzieści osób żydowskiego pochodzenia zostało wydalonych z pracy. Z drugiej strony, gdy Wehrmacht ruszył w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku w kierunku pól roponośnych Kaukazu, von Klaas powołał zespół holenderskich inżynierów, który miałby się zająć ewentualną odbudową i ponownym uruchomieniem radzieckich szybów i rafinerii. Przystąpienie do tej grupy było dobrowolne. Na propozycję okupanta odpowiedziało dwustu dwudziestu ośmiu holenderskich specjalistów. Niemieckie natarcie utknęło jednak i Wehrmacht nigdy nie dotarł do Baku. Ale skąd w takim razie brał się surowiec do produkcji paliw i smarów w zarządzanych przez Niemców holenderskich i francuskich rafineriach Shella? Tym bardziej, że w trakcie trwania wojny nie było już jego dostaw z U S A, Wenezueli, Iraku i Z S R R.
Ropa płynęła z pól naftowych należących między innymi do Shella w Rumunii, w okolicach Ploeszti. Za transport surowca odpowiadały niemieckie koleje państwowe, ale czyniły to w ścisłej współpracy z koncernem. Zagłębie naftowe w Ploeszti było jednym z największych ówczesnych ośrodków wydobywczych. Stąd pochodziło niemal sześćdziesiąt procent wszystkich dostaw ropy naftowej dla trzeciej Rzeszy. Przy czym na tym terenie nie tylko Shell wybudował swoje szyby. Inne spółki międzynarodowe również prowadziły tam wydobycie, ale w momencie wybuchu wojny przejęła je Rumunia, która dołączyła do państw osi w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Niemcy, zdając sobie sprawę ze strategicznego znaczenia tego obszaru ich sojusznika, wysłały prawie pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy artylerii przeciwlotniczej i trzy eskadry myśliwców Luftwaffe do jego obrony powietrznej. Z drugiej strony Sowieci i alianci doskonale orientowali się w ogromnym znaczeniu strategicznym pól naftowych Rumunii dla niemieckiej gospodarki. Pierwszego, większego bombardowania infrastruktury wydobywczej w Ploeszti dokonało lotnictwo radzieckie już w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Jednak dopiero amerykańskie naloty dywanowe realizowane od połowy tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku wpłynęły na ograniczenie produkcji rumuńskiej ropy. dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Trzecia Rzesza została całkowicie odcięta od jej dostaw. Wtedy bowiem Armia Czerwona zakończyła ogromną operację jasko-kiszyniowską, której celem było między innymi zajęcie obszarów roponośnych w okolicach Ploeszti. Wracając jednak do samego Shella, dla pełnego obrazu dodać należy jeszcze fakt, że niemiecka spółka zależna Rhenania Ossack wykorzystywała pracę robotników przymusowych z obozu pracy Langer Morgen znajdującego się pod Hamburgiem. Nie wolno jednak patrzeć na całą historię koncernu jednostronnie i trzeba podkreślić, że Shell wydatnie wspierał wysiłek wojenny aliantów. Jego tankowce, przemierzając Atlantyk, dostarczały tysiące ton niezbędnych materiałów pędnych w obliczu zagrożenia przez niemieckie okręty podwodne. Zatem obrazowo rzecz ujmując, pojedynek niemieckiego Messerschmidta i brytyjskiego Spitfire'a nad kanałem La Manche w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku mógł być w całości napędzany paliwem produkcji Shella. Ciekawe, jak wyglądałby dalszy przebieg wojny, gdyby zarząd Shella zdecydował się jednak zniszczyć swoje holenderskie i francuskie rafinerie oraz szyby wydobywcze w Rumunii po wkroczeniu Wehrmachtu do Holandii. I to już wszystko na dzisiaj. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki.